Witajcie! W cieniu starych hangarów i zakurzonych placów kryją się niemi świadkowie przeszłości. Porzucone pojazdy. Kiedyś prowadziły aktywny tryb życia. To samochodami dowożono żołnierzy na miejsce służby, grały one w kultowych filmach, statki przemierzały morza i oceany, a samoloty latały po niebie. Z czasem jednak wraz ze zmianą technologii i postępem społeczeństwa zaczęły one stopniowo trafiać na swoisty śmietnik historii. W dzisiejszym wideo opowiemy Wam o najbardziej niesamowitych, porzuconych pojazdach. McBarge. W tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym szóstym roku zaprezentowano Friendship pięćset, statek zaprojektowany przez firmę Roberta Alana. Jego koszt to dwanaście milionów dolarów. Choć nie był to pierwszy tego typu pływający lokal marki McDonald's, jego oryginalność polegała na stylowym, luksusowym wnętrzu, gdzie wszyscy pracownicy musieli nosić marynarskie mundurki. Pomysł przez cały czas oficjalnej prezentacji cieszył się bardzo dużą popularnością. Co więcej, planowano, że McBarge będzie działał na stałe, ale z nieznanych przyczyn pływający McDonald's nigdy nie doczekał się otwarcia. Pływająca restauracja przez kilka lat stała na wybrzeżu Vancouver, a w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym roku przeniesiono ją do mniej zaludnionej części miasta. W czerwcu dwa tysiące dziewiątego roku obecny właściciel McBarge zaproponował przekształcenie statku w butik rybny, serwujący wyłącznie świeże ryby. Miał stać się centralnym punktem dużego kompleksu rozrywkowego, w którym planowano nawet miejsce dla wodno-samolotów. Niestety pomysłu nigdy nie zatwierdzono, a dalsze losy McBarge zostają nieznane. Cmentarzysko amerykańskich samolotów w Belgii. Châtillon to małe, niepozorne miasteczko w Belgii niedaleko granicy z Francją i Luksemburgiem. Jeszcze kilka lat temu było to miejsce pielgrzymek miłośników motoryzacji. Miejsce stało się bardzo popularne po tym, jak pokazała je belgijska telewizja V T M. Program, w którym prezenterzy krążyli po dzikim lesie, oglądając mnóstwo porzuconych samochodów z różnych okresów dwudziestego wieku, wywołał na widzach ogromne wrażenie. Z całej Europy do Châtillon przybywali ludzie, którym przyświecał tylko jeden cel – zobaczyć na żywo te porzucone samochody i zrobić z nimi w tle zdjęcia w postapokaliptycznym klimacie. O ile wcześniej wielkim sukcesem było spotkanie człowieka w cichym belgijskim lesie, to potem turyści dosłownie oblegali rzadkie Buicki i Fordy. To wtedy media zaczęły forsować wersję o zmarłych Amerykanach, którzy rzekomo porzucili swoje samochody w Belgii. Jak twierdzili miejscowi, w rzeczywistości nigdy nie było tam Amerykanów. Byli za to Kanadyjczycy. W tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym pierwszym roku, zgodnie z traktatem NATO, Kanada rozpoczęła budowę nowej bazy wojskowej we Francji. Znajdowała się na terenie byłego niemieckiego lotniska we francuskim Marville.
Gdy budowa dobiegła końca, do bazy zaczęli przybywać pierwsi kanadyjscy żołnierze. Faktem było, że woleli jednak mieszkać w Belgii. Châtillon zasłynęło wśród wojskowych jako miasto ze znakomitym warsztatem specjalizującym się właśnie w samochodach amerykańskich marek. Co więcej, właściciel serwisu nauczył się nawet angielskiego, by łatwiej porozumiewać się z klientami, co było rzadkością na spokojnej belgijskiej prowincji. Ponadto zaczął kupować samochody od emerytowanych żołnierzy na części zamienne. W ciągu dziesięciu lat zgromadził około czterystu sztuk. Jako że miejsca na terenie warsztatu samochodowego zaczynało brakować, Belg ustawiał samochody w pobliskim lesie. W połowie lat dwutysięcznych mężczyzna zmarł. Jego syn nie był mechanikiem, więc nie dotykał kolekcji ojca. Tak samochody dalej stałyby w ukryciu, gdyby nie reportaż belgijskiej telewizji. Batmobil. Na całym świecie Batman ma wielu fanów i z pewnością duża część z nich marzy o własnej wersji Batmobilu. Na obrzeżach Dallas odkryto porzucony pojazd tego właśnie typu. Samochód wygląda bardzo podobnie do prawdziwego Batmobilu z filmu. Nie wiadomo, w jaki sposób tak niezwykłe auto znalazło się na środku pustkowia. Jedną z możliwości wydaje się ta, wedle której samochód skradziono i porzucono. Inna wersja zakłada, że Batmobil służył jako rekwizyt w parku rozrywki, ale z czasem okazał się być niepotrzebnym. Na pewno ten Batmobil to jednak świetna kopia, zachowana w doskonałym stanie. Lakier wygląda dobrze, a kokpit nie ma uszkodzeń i wydaje się całkiem czysty. Szkoda, by auto dalej stało w deszczu i słońcu, zamiast ozdabiać czyjąś kolekcję. Herkimer Battle Jitney. Herkimer Battle Jitney to czołg pancerny zaprojektowany przez wojsko do celów obronnych. W pewnym momencie porzucono go na wiele lat, a potem odesłano na wysypisko. Jego właścicielka, Sally, twierdziła, że pojazd od dawna nadawał się na złom i ani ona, ani inne osoby nie mieli odpowiednich narzędzi, by choć trochę go naprawić. Gdy czołg znaleziono, reżyser firmy Mystery Man z angielskiego Superbohaterowie chciał, by Herkimer wystąpił w jego produkcji. Tak też się stało. Czołg możecie zobaczyć w scenach walki ze złoczyńcą Kasanową Frankensteinem. Pojazd ostatecznie naprawiono i lekko zmodernizowano. Na ekranie wypadł bardzo imponująco. Ściśle tajny ekranoplan. Przed Wami maszyna powietrzna M D sto sześćdziesiąt o nazwie Loon. Obok niej Boeing siedem cztery siedem, który wydaje się być zabawką. Urządzenie zaprojektował Rostisław Aleksiejew dla armii radzieckiej i rosyjskiej. Był używany od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku do połowy lat dziewięćdziesiątych. Wyobraźcie sobie, że ten ekranoplan uchodzi za największy na świecie. Jego długość wynosi siedemdziesiąt trzy metry. Zasięg lotu Luny to dwa tysiące kilometrów bez tankowania. Maszyna mogła przewieźć sto trzydzieści siedem ton ładunku. Wyposażono ją w najnowocześniejszy sprzęt i technologię.
W powietrze ekranoplan wznosił się za pomocą silników turboodrzutowych. Loon uchodził za maszynę wojskową, dlatego wyposażono go w sześć wyrzutni rakiet, które inżynierowie zamontowali parami. Planowano, że M D sto sześćdziesiąt będzie rodzajem szpitala lotniczego, który mógłby zabierać rannych z lądu w pobliżu wód niedaleko pól bitwy. Gdy dziewięćdziesiąt procent wszystkich prac ukończono, rząd po prostu przestał finansować projekt. Potem wszystkie prace wstrzymano, a ten gigant był już zdany tylko na siebie. Bagger dwieście pięćdziesiąt osiem. Ta koparka, choć ogromna, wcale nie pobiła rekordu świata. Jej długość wynosi około stu siedemdziesięciu metrów, a wysokość blisko pięćdziesiąt metrów. Dla porównania największa koparka na Ziemi ma ponad dwieście metrów długości i sto metrów wysokości. Nas interesuje jednak ten konkretny model, bo to właśnie tę koparkę ktoś po prostu porzucił. Stoi więc i rdzewieje, otoczona ogrodzeniem, a wchodzenia na nią zabroniono właśnie ze względu na rdzę, która z roku na rok niszczy ją coraz bardziej. Gdy stoi się obok, można poczuć, jak mali są ludzie w obliczu gąsienic tej koparki. Nawiasem mówiąc, koparkę nazywa się niebieskim cudem przez kolor całej konstrukcji. Oczywiście dekady zrobiły swoje pod kątem rdzy, ale niebieski kolor nadal widać doskonale. Na razie koparka wciąż pozostaje porzucona, a jej dalsze losy są nieznane. S S Palo Alto. S S Palo Alto to betonowy statek zbudowany jako tankowiec pod koniec drugiej wojny światowej w San Francisco. Niestety budowy nie ukończono na czas, aby trafił do służby. S S Palo Alto wycofano w tysiąc dziewięćset dwudziestym dziewiątym roku i umieszczono u wybrzeży północnej Kalifornii. Firma, która zbudowała ten tankowiec, wkrótce ogłosiła bankructwo podczas wielkiego kryzysu. Statek stojący przy molo podczas zimowej burzy pękł. Potem przejęły go władze stanu Kalifornia i przekształciły w rodzaj pomostu rybackiego. Wtedy stan S S Palo Alto tylko się pogorszył, a statek zaczął nawet sprawiać zagrożenie. Wejścia na pokład zamknięto, tworząc w ten sposób sztuczne miejsce do rozwoju życia morskiego. Warto zauważyć, że przez cały ten czas statek rozpadł się na co najmniej cztery części. W dwa tysiące szesnastym roku przewrócił się na prawy bok z powodu częstych burz. Rok później zimowa burza oderwała jego rufę. Za kilkadziesiąt lat zapewne nic już z niego nie zostanie. Cadillac Miller tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty dziewiąty. Przedstawiamy samochód Ecto One z filmu Ghostbusters. Oczywiście ten samochód nie jest może tak kultowy jak batmobil, ale nadal jest to jeden z najbardziej rozpoznawalnych pojazdów na świecie. Większość ludzi zakłada, że Ecto One to zmodernizowany karawan, ale w rzeczywistości jest to przerobiony Cadillac Miller z tysiąc dziewięćset pięćdziesiątego dziewiątego roku. Jeden z tych samochodów był używany na planie drugiego filmu Ghostbusters, ale pojazd uległ kiedyś wypadkowi, zaś właściciele musieli go naprawić w dwa tysiące siódmym roku. Projekt renowacji przerwano z nieznanych powodów. Od tego czasu samochód dołączył do reszty duchów przemysłu motoryzacyjnego.
Chińskie złomowisko rowerów. Czy wiecie, że wypożyczenie rowerów w Chinach to bardzo łatwa sprawa? Istnieje wiele firm świadczących takie usługi. Każdy może wypożyczyć rower w punkcie A na określony czas i zapłacić za usługę, a potem zwrócić go w punkcie B. Niestety nie wszyscy dojeżdżają do punktu końcowego. Gdy coś się popsuje, ludzie po prostu porzucają rowery. Potem przedsiębiorstwa komunalne muszą je zbierać i odwozić na złomowisko. W mieście Hefei rolę takiego złomowiska pełni szkolny stadion. Wyobraźcie sobie, że zgromadzono tam już blisko dziesięć tysięcy rowerów. To niesamowita ilość. To wszystko na dziś. Jeśli to wideo Was zaciekawiło, możecie je polubić i podzielić się swoimi opiniami w komentarzach poniżej. Do zobaczenia wkrótce!